Panie starosto, panie wójcie, znakomici goście. Witam wszystkich przyjaciół Tymbarku i popieram ideę tego, żeby Tymbark był miastem. Myślę, że jako parlamentarzyści zrobimy wszystko, żeby przywrócić prawa miejskie Tymbarkowi, jeżeli taki będzie wniosek lokalnych włodarzy. Panie wójcie, cała Polska cieszyłaby się z tego, że Tymbark jest miastem, ale póki co Tymbark jest świetnie rozwijającą się gminą o wspaniałej tradycji, z bogatą tożsamością, z wieloma aktywnymi osobami, które zabiegają o to, żeby to była miejscowość wzorowa. Taką osobą jest gospodarz, pan wójt Ptaszek, który zintegrował wokół siebie liderów lokalnej społeczności, radnych, przedsiębiorców i ma wielu przyjaciół, chociażby właśnie w postaci parlamentarzystów. Ten skok cywilizacyjny, który niewątpliwie jest przed Tymbarkiem możliwy, na pewno będzie pochodził z decyzji rządu o budowie kolei. Tymbark Kraków, Tymbark Nowy Sącz, Zakopane. Wierzę w to głęboko, że ona powstanie, ale mili Państwo, to co najważniejsze, to z okazji Dni Tymbarku, święta, które wpisuje się znakomicie w wiele innych tego typu spotkań, integrujących naszą lokalną społeczność, wspólnotę, pokazujących piękno naszej ziemi limanowskiej, naszego regionu, wpisujący się w tą bogatą tradycję budowania kontaktów między miejscowościami, między miastami, między naszymi pięknymi miejscowościami. Chciałem podziękować tym wszystkim, którzy tworzą klimat tej miejscowości, którzy na co dzień kreślą plany, przygotowują, opracowują nowe inwestycje w infrastrukturze. To wszystko, co czyni tą ziemię jeszcze piękniejszą, bardziej przyjazną dla mieszkańców i to wszystko, co powoduje, że chcemy tutaj planować swoją przyszłość. Jako poseł gwarantuję, że też zrobię wszystko, żeby dalej te transfery społeczne, które rząd Prawa i Sprawiedliwości wygospodarował i które są wielomilionowe, żeby mogły być trwałe, żeby były czymś, do czego przyzwyczaimy naszych obywateli, na czym będą budować swoją trwałą pozycję też w relacji do mieszkańców innych państw nowoczesnej Unii Europejskiej, której jesteśmy częścią składową i jako państwo częścią tej wspólnoty europejskiej. Mili Państwo, ale dzisiaj życzę wszystkim miłej zabawy, życzę Tymbarkowi wielu przyjaciół i gratuluję tego wspaniałego spotkania. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Teraz pragnę zaprosić.